Hejka kochani, z tej strony wasza słodka Luiza. I w tym filmiku chcę wam powiedzieć, że ogłaszam pierwsze losowanko. Macie czas do siedemnastego lutego, a osiemnastego lutego będą wyniki pierwszego losowania. I zapisujcie się tutaj pod tym filmem. W komentarzach oczywiście. <laughs> A nagrody będą napisane na dole w opisie. Okej, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam mini konkursik wam się spodoba. Jeżeli tak, to dajcie łapki w górę. Oczywiście komentujcie i subskrybujcie. I życzę wam miłego dnia lub wieczoru i do zobaczenia.